Dominik Durniat dla MMA Rocks. Z nami jest Artur Głuchowski, który już za tydzień stoczy swoją walkę w Anglii na BAMMA 18. Myślę, że musimy zacząć od tego, że cię nie było. 2 lata cię nie było, to powiedz teraz, gdzie byłeś, jak cię nie było?
Witam wszystkich serdecznie. To znaczy byłem, no nie walczyłem, ale cały czas trenowałem. Nie było tak, że odpuszczałem. Trenowałem, pomagałem się przygotować kolegom, czy tam Karolowi Bedorfowi, czy Jankowi, całemu naszemu składu tu z Ankosu. No nie walczyłem z tego względu, że miałem też tam parę takich spraw, można powiedzieć, życiowych swoich, które chciałem uregulować. I teraz wyjeżdżając do Anglii nadarzyła się okazja walczyć na BAMMA. Dzięki koledze tam Jarkowi Zjeżdżałce i po prostu korzystając z tej okazji, no mówię, spróbuję, bo przecież kurde jeszcze jest czas, żeby trochę powalczyć, nie?
No właśnie, ale jak byłeś w Anglii, to z tego co wiem, to tam też trochę potrenowałeś, trochę pozwiedzałeś te kluby brytyjskie, to powiedz trochę, o które kluby zahaczyłeś i jak wyglądały tam przygotowania.
To znaczy na początku sam trenowałem w takiej siłowni, to się nazywa Body Matters Gym. Zacząłem tam trenować, tam trenowałem boks z bardzo dobrym trenerem bokserskim, Jim Baker bodajże. Zapasy z Amirem, no nie pamiętam nazwiska, ale to jest Irańczyk bardzo, bardzo mocny, fajny, fajny, fajny zapaśnik. Potem Buzz White to jest taki facet, trener od MMA typowo. No i Andy Thrasher to jest Muay Thai, takie prawdziwe Muay Thai. No i oczywiście cały szef, ale to też jest zawodnik, który trenuje w tym teamie, w tym Body Matters Gym. To jest Kenneth, który cały prowadzi tą w ogóle siłownię. No tam zacząłem trenować, tam sobie trenowałem właśnie z Jarkiem. No a potem ciężko mi było znaleźć przeciwników w swojej wadze. No i zacząłem szukać, po różnych klubach jeździć. Byłem w Y Klubie, to jest typowo zapaśniczy klub. Potem tam jeszcze jakieś kluby bokserskie. No i potem trafiłem do takiego klubu ASW. To jest klub w Manchesterze, bardzo mocny. No i tam miałem takich zawodników już naprawdę klasowych, co mówię, co walczyli już dla dużych organizacji. I tam naprawdę bardzo dużo kilogramów, czyli same chłopy takie, co mogą z nimi porobić. Nie?
No właśnie, wróciłeś tutaj do Polski, tutaj na pewno nie możesz narzekać na brak sparring partnerów w swojej wadze, bo same konie są w Ankosie aktualnie. A jak się odnalazłeś po tym powrocie? Było czuć różnicę?
No właśnie cieszę się z tego, że dość mocno trenowałem. Także jak przyjechałem od razu tutaj, to Na dzień dobry zostałem poczęstowany sparingami. No i przetrzymałem te sparingi, znaczy, że nie było źle. Kondycyjnie to przytrzymałem, a tak jak już mówiłem też wcześniej w wywiadach, że tutaj w Ankosie naprawdę jest bardzo wysoki poziom i ta wytrzymałość siłowa, to wszystko jest na bardzo wysokim poziomie, na najwyższym można powiedzieć w Polsce. Wytrzymałem, ale bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko. Tutaj tak jednak, wiesz, miałem wybór, miałem teraz wracać jeszcze do Anglii i tam się przygotowywać, ale jeden z moich takich jakby sparring partnerów, Paul Taylor, który też miał walczyć na BAMMA, ma kontuzję i postanowiłem zostać tutaj i przygotować się do końca tutaj, nie? Też ostatni tydzień jadę do Anglii, ale zostaję tutaj z tego względu, że po prostu tu mam no, super skład, jakby nie było Janek, Karol, Wałujew czy nasz Andryszak, nie? Naprawdę bardzo mocny skład i super się z nimi robi. No i trener oczywiście, nie? Który nas tam ostro, kurde, katuje. No ale mówię, jadę ostatni tydzień do Anglii, tam jeszcze z Jarkiem, z Jeżałką doszlifuję pewne rzeczy, taktyka już jest obrana i zobaczymy, co będzie dalej.
A jak doszło w ogóle do podpisania samego kontraktu? No bo 2 lata nie startowałeś, twój rekord też, wiadomo, zmierzyłeś się z bardzo dobrymi zawodnikami, ale ten rekord nie jest najlepszy.
No nie.
Ale to jak doszło w ogóle do podpisania tego kontraktu? Czy właśnie te kontakty z brytyjskimi klubami pomogły w tym?
Na pewno w jakimś stopniu pomogły. Mówię też duża pomoc no, Jarka i Kennetha z Body Matters Gym, który po prostu tam razem to oni załatwili. No i fakt taki, że docenili po prostu to, jak po prostu walczę. No co prawda na treningach, nie? No mówię, ten rekord fatalny, <laughs> ale poprawimy. Jestem zmobilizowany na maksa. Uwierzyłem dużo bardziej w siebie. Parę błędów poprawiłem takich, które wcześniej po prostu mi nie pomogły w wygraniu walki. No i myślę, że teraz będzie dobrze. Na pewno będzie dobrze.
Twoim rywalem jest Stuart Austin, rekord 8-1. Co możesz powiedzieć o swoim rywalu, bo o walce się dowiedziałeś 2 tygodnie przed nią, więc to nie wiem, czy był czas na rozpracowanie go?
<clears throat> To znaczy, tak jak już mówiłem też, wiesz, to jest wynik, wyniki nie walczą, wiesz, no, przygotowuję się z najlepszymi ludźmi w Polsce, bijemy się tutaj, jest różnie, wiadomo, nie uważam się za jakiegoś tam, wiesz, najlepszego czy coś, ale bijemy się i jest taka wojna między nami, także mam bardzo duże szanse, żeby po prostu <laughs> sobie poradzić tam bez żadnego nawet taktyki, prawda, ale był czas, no był czas z tego względu, że mówię, cały czas ćwiczę, to nie jest tak, że wiesz, wyszedłem sobie po prostu z biegu, trenuję, no i mówię, ci przeciwnicy, czy moi koledzy z klubu to są najlepsze osoby, z jakimi można byłoby trenować, nie? Także nie mam tam żadnych obaw, po prostu idę się bić i robię to, co po prostu umiem.
A masz już jakiś konkretny plan? Widziałem przez ostatnie dni, w ogóle tygodnie, zdarzało mi się tu być dość, dość często. Widziałem, że bardzo dużo stójki wbrew pozorom ty robiłeś. Twój rywal ma 4 nokauty na swoim koncie, więc czy chcesz podjąć rękawice właśnie w stójce?
Wiesz co, robiłem dużo stójki z tego względu, że lubię stójkę. No ale też, <laughs> widzisz, nie było ciebie, to nie wiesz, że robiłem też dużo parteru i dużo zapasów. Także wiesz, no akurat teraz doszlifowywałem stójkę, nie? Robiłem szybkość, takie rzeczy, wiadomo, w ostatnich momentach, w ostatnim czasie się robi szybkość, wytrzymałość, także to było tak robione, ale swoje też zrobiłem i w parterze, i zapaśniczo, nie? Także
Czy muszę przychodzić dwa razy dziennie, bo jak jestem raz, to tylko widzę stójkę.
dwa razy dziennie, dwa razy więcej. Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, to teraz kolejne pytanie. Czy zamierzasz wrócić na dłużej? Czy to jest tak, że już teraz te starty wrócą do... Będziesz regularnie startował, czy to jest na razie wypad?
To znaczy tak, mam taki plan, chciałbym startować jak najwięcej. Mówię, jeśli ta walka pójdzie po mojej myśli, to mam zaraz tam następny start na innej gali. Chciałbym troszkę tam zawojować na tym rynku angielskim. Po prostu z tego względu, że tam mam firmę, z kolegą otworzyliśmy i coś działamy właśnie w Anglii i chciałbym tam po prostu tam startować i chciałbym tam się bić. A jak będzie, to zobaczymy. Na pewno chcę startować. Mówię, jeszcze póki zdrowie pozwoli, to chciałbym wykorzystać ten moment i jeszcze się bić. No tym bardziej mówię, że tam nie odbiegam na tych treningach od reszty chłopaków, także mówię, no chcę to wykorzystać.
Widzę, że głód walki jest bardzo, bardzo duży.
Potężny.
Przygotowania też jak najbardziej. To teraz powiedz, kto stanie z tobą w narożniku, bo w tego samego dnia jest KSW tutaj w Poznaniu, więc zapewne trener i cały sztab, 3/4 chłopaków zostaje tutaj. To kto z tobą pojedzie?
Tak, zostaną tutaj, ale akurat mam to szczęście, że no mówię, będzie ze mną Jarek Zjeżdżałka, to jest, jak pewnie bardzo dużo ludzi go zna, czarny pas w Ju-jitsu. I będzie ze mną Kenneth, który jest właśnie z tego Body Matters Gym. No i oczywiście mój ulubiony sparring partner, jeden z ulubionych oczywiście, Janek Błachowicz. Także bardzo się cieszę z tego względu, że będzie Janek ze mną.
Janek jedzie do Londynu.
Janek jedzie ze mną do Londynu, znaczy nie do Londynu, tylko pod Birmingham.
Pod Birmingham, przepraszam.
Tak, i będzie stał w narożniku, będzie obierał taktykę ze mną i będziemy razem tam.
No to bardzo dobra informacja. To masz jeden z najlepszych pewnie narożników, jaki jest możliwy. <laughs>
Takie szczęście mnie trafiło i się bardzo z tego cieszę. Wiadomo, chciałbym, żeby pojechał też Andrzej, no ale też rozumiem to, że KSW, my jesteśmy rezydentami, prawda, wiadomo, nasz klub tutaj, kurde, także tam nie mam żadnych problemów z tym. Cieszę się, że jedzie Janek. No i będzie oczywiście Alf, prawda, ale no w narożniku akurat u mnie będzie Jarek, Kenneth i Janek. Tak.
Dobrze, to ja ci bardzo dziękuję za wywiad. Oczywiście życzę powodzenia tobie i Krzyśkowi, który tam za nami szaleje.
Nie dziękujemy.
<laughs> I jakbyś chciał kogoś pozdrowić albo komuś podziękować, to to jest chwila dla ciebie.
Tak, chciałbym podziękować. Chciałem podziękować przede wszystkim trenerom. Chciałem podziękować Jarasowi, chciałem podziękować Andrzejowi, chciałem podziękować wszystkim kolegom z klubu i oczywiście wszystkim, którzy pomagali mi się przygotować w Anglii. Tak samo bardzo wielkie dzięki. Mam nadzieję, że nie zawiodę i że będzie wszystko dobrze. Dzięki serdeczne, pozdrawiam. Hej.